Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa Teresa Garland, elektorski prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Celem komitetu jest aktywne działanie na rzecz respektowania i egzekwowania naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji w Polsce. Szanowni Państwo, mówię do Państwa w dniu 5 lutego 2023 roku w związku z dramatyczną sytuacją pogarszającego się stanu polskiego prawodawstwa, które bezwzględnie dąży przy pomocy sędziów i prokuratorów oraz urzędników publicznych i funkcjonariuszy do biologicznego wyniszczenia narodu polskiego. Za chwilę nie będzie nam wolno żyć, dlatego że abyśmy mieli realizowane w Polsce prawo do życia, potrzebne jest prawo, które będzie to życie chroniło, które będzie nam dało możliwości przeżycia. Aktualnie polskie prawodawstwo takie możliwości Polakom nie gwarantuje. Dlatego inicjuję akcję konsolidacji osób zainteresowanych współdziałaniem w ramach realizacji prawa naturalnego w sądach, prokuraturach, w urzędach itd. w celu realizowania naszego prawa do życia, czyli prawa naturalnego. Szanowni Państwo, konsolidacja sił w obronie naturalnego prawa człowieka do życia. W obliczu nadchodzącej realizacji przepisów, bo nie prawa, które mają za cel podstępne wymordowanie narodu polskiego oraz wprowadzenie w Polsce niewolnictwa nowego porządku świata, wzywam ludność polską do narodowej konsolidacji w obronie naturalnego prawa człowieka do życia. W każdym województwie muszą powstać i zostać w trybie pilnym przeszkolone z prawa naturalnego, zasad cywilizacji łacińskiej i z konstytucji grupy wsparcia dla ludności, żeby zagwarantować na terytorium Polski realizację przynależnych każdemu człowiekowi jego naturalnych praw człowieka, w tym pierwszego prawa naturalnego, to jest prawa do życia. Podstępna i ukryta eksterminacja ludności polskiej odbywa się w Polsce już od kilkudziesięciu lat za pomocą przepisów, czyli tak zwanego prawa, oraz przy pomocy bezmyślnie egzekwujących te przepisy urzędników państwowych, funkcjonariuszy publicznych, sędziów i prokuratorów.
Wycieńczony i ograbiony naród polski, dodatkowo sponiewierany przez pandemię i przymus szczepień oraz finansowanie wojny na Ukrainie, jest poddawany coraz szybszej i coraz bardziej bezczelnej eksterminacji. Dlatego trzeba powiedzieć stop bezprawiu, żeby przeżyć. Aktualnie gnębiony bezprawnymi przepisami Polak nie ma prawa do uhodowania sobie na przykład świni czy kury, żeby je zjeść i przeżyć. Nie ma prawa do sprzedaży własnych produktów rolnych, nie ma prawa do sprzedaży swoich nasion roślin innym w celu produkowania żywności. Z powodu celowo wysokiego zusowskiego haraczu Polak nie ma prawa prowadzić działalności gospodarczej w celu przeżycia. Z powodu celowo zawyżonej przez obce korporacje cen energii Polak jest zmuszony zamykać swoje fabryki, piekarnie, sklepy i inne działalności gospodarcze. Nie informując o tym klientów, w Polsce do żywności dodaje się proszek z robaków, w których zewnętrznej skórce jest szkodliwy dla organizmu ludzkiego grafen, powodujący zatory i zakrzepy w żyłach, a następnie śmierć. Tak zwana służba zdrowia morduje ludzi za pomocą tak zwanych szczepień, a kiedy ludzie mają rzeczywiste problemy ze zdrowiem, odmawia się im pomocy. Jak widzimy, celem polskiego prawodawstwa wspieranego i realizowanego przez sędziów i funkcjonariuszy publicznych w Polsce jest grabież i biologiczna eksterminacja ludności polskiej. Ludzi, którzy głoszą prawdę na temat otaczającej nas rzeczywistości, sędziowie i prokuratorzy prześladują i zamykają w więzieniach i psychiatrykach. Ci, którzy powinni nas chronić, bronić nas i nam służyć, niszczą nas. Dlatego koniecznym jest zastopowanie realizacji tych barbarzyńskich przepisów i niesprawiedliwych wyroków sędziowskich czy decyzji urzędniczych. Żaden przepis niezgodny z prawem naturalnym, z zasadami cywilizacji łacińskiej i z konstytucją nie może być w Polsce realizowany ani egzekwowany.
Przeszkolone grupy wojewódzkie będą przybijały na sędziowsko-urzędniczych decyzjach, wyrokach, orzeczeniach pieczątkę uchylony za niezgodność z prawem naturalnym. I nikt w Polsce takich decyzji nie będzie mógł realizować bez narażenia się na proces za złamanie praw człowieka i za dokonywanie zbrodni ludobójstwa na narodzie polskim. Zapraszam do współdziałania przede wszystkim osoby poszkodowane przez niezgodne z prawem naturalnym przepisy i przez niesprawiedliwe sędziowskie wyroki. Osoby, które chcą się uczyć prawa naturalnego, by pomóc sobie i innym. Podaję do siebie numer telefonu 737 858 272. Jeśli nie będziecie mieli Państwo możliwości dodzwonienia się, proszę próbować wielokrotnie oraz wysyłać SMS-y, bo wiem, że jest się do mnie bardzo trudno dodzwonić. Szanowni Państwo, kiedy prawo staje się bezprawiem, człowiek musi powrócić do prawa naturalnego. Szanowni Państwo, nasze życie społeczno-polityczno-gospodarcze byłoby na zupełnie innym poziomie rozwoju, gdyby nie to, że w Polsce łamane są podstawowe, naturalne prawa człowieka, w tym prawo do życia, prawo do wolności, prawo do własności. Szanowni Państwo, nie ma takiej opcji, żeby aktualne globalistyczne rządy na Polskę realizowały to prawo w naszym państwie, dlatego że oni poszli na układ, wzięli pieniądze i cały czas biorą w celu tak zwanej depopulacji, czyli wymordowania narodu polskiego różnymi sposobami. Szanowni Państwo, jeżeli sami nie zaczniemy dbać o nasze prawa i nie zaczniemy żądać tych praw i egzekwować ich, żądać realizacji tych praw wszędzie, w urzędzie, w gminie, na urzędzie państwowym, na urzędach publicznych w samorządach, na policji, w prokuraturze i w sądach. I tak samo w szpitalach, w miejscach pracy. Szanowni Państwo, jeżeli nie będziemy żądać tych praw, to ich nie będziemy mieli. A jeżeli nie będziemy mieli realizowanych praw na terenie Polski, to w ciągu kilku lat, szanowni Państwo, wyginiemy. I trzeba sobie zdać z tego sprawę.
Aktualnie mamy wszelkie działania prowadzone na wymordowanie nas. I jedyną taką deską ratunku, która może zastopować to szaleństwo psychopatów, którzy rządzą za pomocą rządów w Polsce, tych, którzy rządzą z ramienia globalistów. Jedynym sposobem, żeby to, proszę Państwa, zablokować, jest nierealizowanie ich ustaw, nierealizowanie ich przepisów, nierealizowaniem ich praw, które są niezgodne z prawem naturalnym. I dlatego konieczne jest, aby w trybie pilnym osoby, które walczą ze sądami wiele lat, aby skonsolidowały swe działania w grupach, na przykład w grupach wojewódzkich i żeby takie spotkania właśnie były robione, na których będą analizowane, wydane uchwały, czy przepisy, czy też jakieś wyroki sądowe i będziemy je właśnie obijać pieczątkami. Niezgodne z prawem naturalnym. Ktokolwiek będzie próbował realizować i egzekwować to prawo, tak zwane prawo, te decyzje, te wyroki tych funkcjonariuszy, tych sędziów, tych prokuratorów, będzie poddany pod osąd, będzie miał proces za złamanie praw człowieka. Szanowni Państwo, na terenie Polski odbywa się podstępne i ciche ludobójstwo i musicie o tym wiedzieć. I dlatego szansą dla nas jest zagwarantowanie, że na terenie Polski będzie funkcjonowało i będzie realizowane prawo naturalne, zasady naszej cywilizacji łacińskiej i konstytucji. Szanowni Państwo, zapraszam do współudziału. Osoby, które są zainteresowane, mogą grupować się w specjalnych grupach Tymczasowej Rady Stanu, które zostały przeze mnie stworzone na Facebooku i mam nadzieję, że tym razem Facebook nie zrobi psikusa i nas nie zablokuje. I dlatego bardzo mi zależy, abyście się Państwo w trybie pilnym poznali na tych grupach, wymienili swoje numery telefonów, adresy, spotkali się w terenie, bo to jest najważniejsze. Jeżeli będziecie zainteresowani przeprowadzeniem kursu z prawa naturalnego, kontaktujcie się ze mną. Podaję jeszcze raz ponownie numer telefonu 737 858 272. Jesteśmy, szanowni Państwo, w wojnie duchowej. Jest to wojna, która jest prowadzona na poziomie ducha, czyli ona jest jakby niewidzialna, ale prawo, które też należy jakby do właśnie tej strefy, sfery człowieka duchowej, tutaj właśnie na tym poziomie rozgrywa się aktualnie wielka bitwa, wielka wojna i w tej chwili musimy tę wojnę wygrać, musimy stawić jej czoła. Możemy to zrobić tylko działając w sądach przeciwko sędziom, którzy łamią nasze podstawowe, naturalne prawa człowieka. Musimy stawić czoła urzędnikom, którzy łamią nasze podstawowe, naturalne prawa człowieka. Także, szanowni Państwo, zapraszam do grupowania się i informuję, że utworzyłam ponownie profil Teresa Garland na Facebooku. Zapraszam i zapraszam do konsolidowania się w grupach. Znajdziecie tę informację, którą teraz odczytałam Wam i przekazałam na stronie internetowej i linki tam będą również do tych grup na Facebooku. I to będzie na stronie internetowej www.tymczasowaradastanu.wordpress.com i tytuł jest tego artykułu Dołącz konsolidacja sił w obronie naturalnego prawa człowieka do życia. Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę, liczę na szeroki kolportaż i mam nadzieję na pilne współdziałanie. Łączę pozdrowienia dla wszystkich z wyrazami szacunku i mam nadzieję, że już wkrótce rozpoczniemy mocną, oddolną ofensywę w sądach, w urzędach i wszędzie, na takim prawie, jakie nam się należy. Dziękuję jeszcze raz i do ponownego usłyszenia.